Potrzebujesz wyczyścić jednostkę wewnętrzną klimatyzacji i nie chcesz przy tym pobrudzić całej nowo wymalowanej ściany? Mamy dla Ciebie produkt, który zdecydowanie Ci w tym pomoże. Osłona WALLY producenta ERRECOM. Prezentowany produkt wykonany jest z polietylenu i pokażę Wam teraz, jak w łatwy sposób zamontować go na jednostce wewnętrznej. Po rozłożeniu folii widzimy, że mamy tutaj specjalny ściągacz. Dzięki temu folia jest uniwersalna i będzie pasowała do większości klimatyzatorów wewnętrznych. Ustawiamy tak, aby pełna folia była od strony ściany, natomiast z przodu była mniejsza ilość folii. Nakładamy na klimatyzator i za pomocą gumki ściągającej ściągamy folię w ten sposób, aby dokładnie zabezpieczyła nam ścianę dookoła klimatyzacji. I bardzo ważne, aby końcówkę folii włożyć na przykład do zwykłego wiaderka, tak abyśmy mogli odprowadzić wodę, zanieczyszczenia i płyny, którymi myjemy klimatyzator. Jak widzimy, ściana jest bardzo fajnie zabezpieczona, czyli cały serwis. Jeśli otworzymy i będziemy tutaj myć klimatyzator, wszystko, co nam będzie pryskało, folia wyłapie i odprowadzi do wiaderka. Dzięki temu ściana nie będzie pobrudzona. Jak widzicie, prezentowane urządzenie jest bardzo proste oraz w łatwy sposób możemy go zamontować na klimatyzacji. I śmiało mogę powiedzieć, że jest niezbędne dla każdego serwisanta, ponieważ zabezpieczy nam ścianę przed niepotrzebnym ubrudzeniem.